W jaki sposób ustawić ilość produktów mieszczących się w paczce? Domyślam się, że musi być to spójne z ofertą danej hurtowni. Jak sprawdzać i gdzie ustawiać ilość produktów mieszczących się w jednej paczce, wystawiając masowo oferty przez SkyShop? <clears throat> W momencie, kiedy wystawiasz oferty przez SkyShop już, to musiałeś tą czynność związaną z ilością produktów w paczce wykonać wcześniej. Dlatego, że ta informacja znajduje się w cennikach dostaw i tam możesz sobie poustawiać te wartości właśnie. Czyli jeśli masz do czynienia z hurtownią, która ma w miarę jednolity asortyment, który mieści się powiedzmy w paczkomatach, no to wybierasz jeden cennik i właściwie on załatwia sprawę. My dla bezpieczeństwa ustawiamy zawsze jeden produkt na swoich cennikach. Jeśli klient kupuje kilka, no to kontaktujemy się z nim i ustalamy wtedy cenę za jedną paczkę, jeśli to się wszystko zmieści w jednej paczce. Natomiast jeśli hurtownia ma szeroki asortyment, to musisz wziąć pod uwagę, szeroki pod względem gabarytowym, to musisz wziąć pod uwagę to, żeby ustawić kilka cenników przypisanych do tej samej hurtowni i z uwagą wystawiać produkty, żeby te, które mieszczą się w określonych gabarytach, na przykład w paczkomacie, podpiąć pod tak jakby jedną ofertę dostawy, a <clears throat> usługę dostawy, a drugi cennik stworzyć dla produktów, które mają większe gabaryty. No i wtedy możliwość do starczenia do paczkomatu nie wchodzi w grę, tylko kurierem. Więc tak bym na to odpowiedział.
Więc nawet można by tak powiedzieć, że czasami na zdrowy chłopski rozum wiadomo, że coś się zmieści do paczkomatu, a coś się nie zmieści do paczkomatu i dopiero na sam koniec zostają jakieś produkty, nazwijmy to sporne, że do końca nie wiemy, czy coś się zmieści, czy nie. To tak jakby przyrównać, że dobra, no to mrówka na pewno się zmieści do paczkomatu, a słoń na pewno się nie zmieści, tak? Pod tym kątem. Ale pytanie, czy na przykład kaczka się zmieści. Nie wiem, czemu akurat się odwołam do zwierząt, ale <laughs> chodzi mi o taką kwestię, żeby to było całkiem logiczne. I w momencie właśnie definiowania tych cenników jesteśmy w stanie jakby przewidzieć, czy coś się zmieści, czy też
Ja jeszcze dodam tutaj jedną rzecz. Oprócz ilościowych tutaj warunków możemy od niedawna ustawiać warunki wagowe, czyli ustalić w cenniku, że do pewnej wagi jest to jedna opłata, natomiast jeśli jest przekroczona ta waga, no to zapisujemy sobie w cenniku dodatkową tak jakby opłatę, żeby zabezpieczyć się przed tym, że dostawca czy przewoźnik doliczy nam właśnie taką opłatę w przypadku przekroczenia wagi. Allegro udostępniło niedawno taką opcję.
Jeśli podoba Ci się ten materiał, kliknij like pod filmem, zasubskrybuj nasz kanał, kliknij dzwoneczek, abyś mógł być poinformowany o kolejnych naszych materiałach wideo i udostępnij ten film swoim znajomym.